Witajcie kochani, dzisiaj kolejny etap w naszym życiu i takie pytanie dla was, dla mnie, dla innych. Z natury jesteśmy dobrzy, nie? Stworzeni ze światła i miłości. Oczywiście te istoty, które w ciałach ludzkich mają duszę, bo jest dużo istot tutaj na ziemi, my wiemy o tym, którzy no niestety daleko im do światła i miłości. Okej, to jest ich doświadczenie, oni tu przybyli w różnych celach, <laughs> niekoniecznie zgodnych ze światłem i miłością, tak? Natomiast dobry jesteś z natury, nie? Masz wolną wolę, podejmujesz wybory, za nie odpowiadasz, tworzysz swoje życie, tworzysz swoje różne wcielenia. Okej, karma do ciebie wraca, mniej lub bardziej, mniej lub bardziej rozumiesz ją. Natomiast zastanów się, takie pytanie z okazji dzisiejszego dnia i tego, co się dzieje dookoła. Na ile dobroć jest w tobie, a na ile jeszcze jesteś naiwny? Naiwność to jest taki stan umysłu i działania, który możemy doświadczyć tylko w światach materii, nie? Bo z natury, z istoty jesteśmy świetliści, pełni miłości. Taka jest wibracja najwyższa. Natomiast przychodząc w światy materii, mamy to światło i miłość wykorzystać, żeby żyć tutaj godnie, żeby spełniać się w tym świecie materii tutaj teraz na ziemi. I pytanie do ciebie, na ile jeszcze jesteś naiwny, naiwna? Na ile jeszcze oddajesz władzę nad sobą, nad twoją rodziną, nad twoim biznesem, nad twoim życiem, nad twoim zdrowiem różnym dziwnym osobom, bo im wierzysz z naiwności. No przecież oni nie mogą mnie skrzywdzić, oni nie mogą mnie oszukać, oni nie mogą być tacy źli, jak mówią teorie spiskowe. A oni robią swoje. A my mamy piękną lekcję wychodzenia z naiwności. Z naiwności nas, istot światła, które przybyły tutaj na ziemi, aby tworzyć raj dla siebie, dla naszych dzieci, dla naszych potomków, tak, dla naszych zwierząt, bo też tu biorą udział, dla tej pięknej roślinności, dla ziemi. Więc zastanów się proszę, przy czym jeszcze tak bardzo utknęłeś i tak bardzo jesteś naiwny? Czy może czas już, abyś powiedział sobie, okej, tu jest ziemia. Każdy jest dobry, każdy, kto ma duszę, ale ja żyję w świecie materii, wybieram to, co dla mnie jest najlepsze, zgodne z moim sercem i bez karania również innych, bez szkodzenia innych. I tak jak my tutaj, wszyscy ci ludzie, którzy tutaj idą teraz, dołączymy zaraz do tego marszu, o to właśnie, aby przypomnieć, że jesteśmy dobrzy, ale nie naiwni.
Więc zostaw doświadczenie naiwności, wiary w to, że ktoś się zmieni, bo jest dobry, że ktoś jest uczciwy, bo przecież rządzi, więc musi być uczciwy, że dba o moje zdrowie, bo wprowadza przepisy. Nie. Wychodzimy z lekcji bycia naiwnym i w życiu osobistym, zawodowym, oczekiwania na cokolwiek, tak? Na tak zwane cudy. Cuda się zdarzają, oczywiście. Ale my tutaj, istoty duchowe w materii, jesteśmy po to, aby dokonywać wyborów i brać swój los, swoje życie w swoje ręce. Więc kochani, działamy. Jesteś dobry, dobra, ale wolna od naiwności. Idziemy dalej. <laughs> Najlepszego.